Czołem szermierze. Kto choć liznął szermierki historycznej, musiał przynajmniej raz mieć w ręku miecz długi lub szablę firmy Go-Now. Sprzęt bardzo rozpowszechniony z uwagi na niską cenę, dość trwały i niewymagający ochraniaczy, więc idealny dla osób początkujących, których w każdym klubie szermierczym jest statystycznie najwięcej. Dziś przyjrzymy się nowej propozycji producenta, którą jest rapier teleskopowy oraz lewak. Broń, jak na sprzęt tej kategorii, zaskakująco dobrze odwzorowująca zachowanie stalowego rapiera. Z punktu widzenia nauczania jest to bardzo istotne, ponieważ pozwala od samego początku kształtować poprawne nawyki. Ostrze teleskopowe, w które wyposażony jest ten rapier, absorbuje siłę uderzenia nie przez ugięcie, ale przez to, że koniec broni się chowa. W ten sposób. Klinga jest sztywna. Wszystkie działania szermiercze wymagające sztywnego ostrza typu zasłony, zbicia, pchnięcia po żelazie, działania ze styku są skuteczne, co nie zawsze jest prawdą w wypadku broni plastikowej. Oprócz tego sztywne ostrze może być grubsze, mieć grubszy koniec broni, większą powierzchnię kontaktu z ciałem przeciwnika, na której rozkłada się siła uderzenia, mniej siniaków, brak siniaków i bólu. Następnie aluminiowy kosz, który fajnie chowa rękę. Od środka wyściółka zapobiegająca odciskom. Można pozwolić sobie na walkę bez rękawicy. Oprócz tego na jelcu zaślepki nakręcane, które nie spadną nam w zamieszaniu. Waga i sposób jej rozłożenia bardzo zbliżony do broni stalowej. A co za tym idzie, sposób, w jaki rapier trzyma się i prowadzi. Szczegóły techniczne, materiały, waga, długość znajdują się w opisie technicznym, a my przejdziemy teraz do testu sparingowego. Does it hurt?
Yeah, a bit. It hurts, yeah.
It hurts.
And especially when it's passé, it hurts because it strikes, then it sniffs. Yeah, it hurts. It hurts when it slides.
It hurts. Okay, but it's safe.
For a t-shirt, it hurts when it slides. Give me one to look.
For a leg, it's okay.
For the shin, give me a thrust for the shin.
Okay. Huh?
On the leg. Okay. On the foot. It doesn't hurt on the foot.
You know what?
Yeah.
Give me a thrust <coughs> through the mask, through the protection.
Upwards.
Yeah, here. Just push a bit, slide, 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 slide. Yeah. You need a gorget for this.
Yeah.
So without a gorget, it would be like really a worse scenario.
But it doesn't really slip.
It doesn't.
Even if I thrust like this, it doesn't slip. So I think this protection is enough. Let's try like this. I will push.
Let's try. Yeah.
It's okay?
Yeah.
Yeah.
The only thing why I'm changing it because it was a strike here, and then it slides back slightly, and then moves up.
Uh-huh.
So I'm really worrying that if the head would be in this position and you get the strike here, it's gonna be there.
Okay.
So maybe gorget, or at least something like a scarf. Good one. Good one. And passe here. That was the scenario. Was it slip?
No, it didn't hurt.
It didn't hurt and it didn't slip.
It didn't hurt.
So what we have here? We have a strike here and a back.
Yes. Yes.
Yeah. It stick to a skin, but it didn't slip.
Yeah.
And it wasn't too hurt.
Okay.
Yeah, it didn't hurt.
Yeah. Again, everything is good.
It was here on the mask.
Everything is good, yeah.
Yeah, it was fine.
So basically what I can say, we can recommend those for low commitment fights, that's one. If you have high tolerance to pain. If you have a low tolerance to pain, better to wear something like a jacket or maybe some kind of a hoodie or something on top. It didn't slip, I would say. It sticks to your skin, so it's fine. Also, it's good for a hand grip, so you can. It is really grippy, so it's really fine. So you didn't slip inside your grip. So that's it.
Okay.
So more or less good.
Bez odzieży ochronnej na początku się bałem, po tym co to może zrobić, ale po kilku wymianach, nie czując żadnego większego bólu, czułem się zupełnie bezpiecznie, zacząłem walczyć agresywniej. Andrzej wykonał kilka bardziej ryzykownych ataków, które mogłyby się ewentualnie skończyć mniej szczęśliwie i tak się czułem bezpiecznie, bólu nie czułem.
Dostałeś jakieś trafienie, może, że obawiałeś się, że przez chwilę się zastanawiałeś, ach, czy nic mi się nie stanie.
Najbliższe takie trafienie było, kiedy dostałem Koszulkę na klatkę piersiową od dołu i jedyne, co mogło się stać, to gdyby pod maskę sztych wleciał pod maskę i uderzył mnie w gardło.
Ale dobra, a myślisz, że to jest w stanie się poślizgnąć na tyle, żeby wjechać ci pod jęzor maski?
Próbowaliśmy specjalnie, próbowaliśmy w sparingu i nie udało nam się osiągnąć tego poślizgnięcia.
No. Niepotrzebne są ani rękawice, ani żadne ochraniacze dodatkowe. Wystarczy maska.
Maska, tak.
Ty używałeś do DSW, ale Andrii ma maskę sportową.
Tak, i też nie miało żadnego problemu z tym.
Dobra.
On one of our exchanges, I got a pretty decent strike to my pinky. It hurt a bit, but it didn't broke. Everything is fine, so I can move it. Pain is out away right now, so I don't feel any. And we had a sparring like 2 minutes back ago, so everything is more or less fine. And it was a really pronounced hit against the heel. So basically I was gripping it up, and I get the strike at the very, very tip of a blade with the very tip of my finger. I can recommend gloves, but basically that's it. It is not too bad. I received a strike like this with other weapon, and if it would be a plastic, it would be definitely more impactful, more problematic. I can definitely recommend them for low gear training. One thing that I do really like, that the guard itself is really big, so you can use all the grips that you like. So two fingers, one finger, all the stuff like those, all of them are there. So you can train whatever you like. You can, even with this grip, you can train it like a military saber. So it's all inclusive, I would say. So really good product, really recommend.
Okej, ja bym dołożyła jeszcze od siebie tylko jedną rzecz. Podoba mi się obecność tych kulek, które stanowią pewnego rodzaju tępe zakończenie jelca, dlatego czy tam krzyża. Dają dodatkowy walor bezpieczeństwa. Podoba mi się, że kosz jest metalowy. Chowa praktycznie całą rękę. Chwyt jest wygodny. Teleskopy są wyraźnie, dają wyraźny efekt, zastępują efekt ugięcia. Natomiast czego osobiście uważam, że nie ma, a mogłoby się przydać, to jest jakaś obłęka tutaj. Jeżeli oczywiście chcemy używać tych rapierków do pojedynku z cięciami. Bo wiadomo, że każdy celuje w rękę, jeśli się tylko taka możliwość pojawia i jeżeli nie używamy rękawic, a do tego chyba dążymy, żeby nie używać nic prócz maski, no to dobra byłaby tu jeszcze jakaś plastikowa obłęka.
Nie dostałam natomiast ani jednego sztychu w kolano. Podejrzewam, że taki sztych byłby bolesny, ale nie na tyle, żeby cokolwiek uszkodzić. Chyba że musiałby ktoś bardzo nietrafnie, na przykład od dołu uderzyć w więzadło. Poza tym uważam, że bardzo bezpieczny sprzęt, nawet z przeciwnikiem takim zaawansowanym.
Przetestowaliśmy sprzęt praktycznie, jesteśmy zadowoleni. Nasze wstępne przypuszczenia potwierdziły się. Jedyna uwaga dotyczy lewaka. Mianowicie kosz dzwonowy warto zastąpić koszem takim, jaki mamy w szabli, dla lepszej ochrony palców serdecznego i małego. Poza tym uważam, że mamy nowego faworyta, jeśli chodzi o sprzęt dla początkujących. Dziękuję.